Witajcie, drodzy kochani. Dzisiaj będziemy rozmawiać kilka takich spraw o zdrowiu. A więc chciałem Wam powiedzieć, drodzy kochani, że grupa aminokwasów NAC, lizyna, L-karnityna, arginina. Arginina jest bardzo istotna. Lizyna też jest bardzo istotna. Brak lizyny powoduje wypryski, opryszczki na twarzy, na skórze człowieka właśnie powoduje właśnie takie zaburzenia. Także, drodzy kochani, unikać kontaktu z osobami, które dostały eliksir, ponieważ one roznoszą białko tak zwane kolczaste i glutation jest bardzo istotny dla naszego dobrego samopoczucia w tych czasach, w tym roku, w którym jesteśmy i w przyszłych latach. Będzie bardzo istotny właśnie brać glutation dla naszego dobrego samopoczucia. Witaminy również są ważne i istotne dla zdrowia, tak jak cynk, selen. Normy WHO zaniżają sztucznie poziom witamin w niektórych produktach żywnościowych. Witamina C również jest bardzo istotna dla zdrowia człowieka, wzmacnia system odpornościowy u ludzi. Astaksantyna jest przeciwutleniaczem i jest dla nas konieczna. Witamina E jest również utleniaczem, jest również bardzo dobra dla naszego samopoczucia, wzmacnia system odpornościowy. Drodzy kochani, również proponuję zeolit. Zeolit dla osób, które mają eliksir, oczyszcza z metali ciężkich. Jeśli ktoś się oczyszcza po pięknym, perfekcyjnym eliksirze, to jak najbardziej to jest właśnie polecane stosowanie zeolitu. Ziemia okrzemkowa również polecam, jak również kwarcetyna, jest to wyciąg roślinny, wspomaga krążenie krwi w organizmie człowieka. Kwarcetyna jest dobra, szczególnie dla osób, które mają eliksir. Drodzy kochani, prosty system również, by usunąć to cudeńko, które niektórzy mają w organizmie. To jest wywar z igieł sosny. Prosta metoda do oczyszczenia swojego organizmu, którą możecie, drodzy kochani, stosować. Można też używać kurkuminy dla poprawy samopoczucia. Dla wzmocnienia ciała trzeba brać witaminę D3, K2, dlatego by nie było zwapnienia żył w naszym ciele. Jak również bardzo istotne jest stosowanie węgla aktywnego dla odtrucia organizmu. Można robić, każdy w domu może zrobić sobie chleb z dodatkiem węgla aktywnego. Można taki węgiel już gotowy, aktywny z kokosa zakupić w internecie.
Ten chleb i węgiel przeznaczony jest dla odtrucia naszego organizmu z metali ciężkich. Także, drodzy kochani, to jest kilka informacji o pewnych utleniaczach, o pewnych aminokwasach, o pewnych witaminach, które jest dobrze brać na co dzień w tym roku i w przyszłych latach, ponieważ będzie prawdopodobnie wdrażana nowa historia nowego wirusa. Także zaopatrzyć się w te rzeczy, które mówiłem, stosować kwarcytynę, stosować węgiel aktywny, stosować glutation na wzmocnienie waszego systemu odpornościowego, waszej wątroby. To taka informacja dla Was. Jeszcze raz Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na link pod YouTube'em, gdzie możecie zakupić aronit mineralny bardzo zdrowy. O Ciebie się żegnam i pozdrawiam wszystkich serdecznie.